Cześć! Ja mam na imię Karolina i witam Cię na kursie Kar-Group. W tym odcinku opowiemy sobie o komendach, które każdy pies powinien dobrze znać i które bardzo często ułatwiają nam życie, a czasem ratują zdrowie i życie naszego psa. Komendy to tak naprawdę słowne polecenia, które wydajemy naszemu psu, oczekując danego zachowania. Aby jednak pies zrozumiał, czego tak naprawdę od niego oczekujemy, potrzebna jest duża dawka pracy, ćwiczeń, motywacji i dużo cierpliwości. W przeciwieństwie do sztuczek, takich jak przybij piątkę, nosek albo jakiekolwiek inne sztuczki ćwiczycie ze swoim psem, komendy są od nich troszeczkę inne, ponieważ przykładamy do nich o wiele większą wagę. Jeżeli Wasz pies kiedyś nie przybije Wam piątki, to nic się nie stanie, ale jeżeli znajdzie kawałek kiełbasy na przykład na spacerze i postanowi ją zjeść, a nie będzie znał komendy zostaw, no to oczywiście może mu się zdarzyć krzywda. Dlatego do komend przykładamy o wiele większą wagę i o wiele więcej czasu poświęcamy na to, aby te komendy były opanowane do perfekcji, a właściwie przez całe życie naszego psa próbujemy je na nowo utrwalać. Pierwszą taką komendą, której zazwyczaj uczymy psy bardzo szybko, jest przywołanie. Jest to bardzo potrzebne, ponieważ w sytuacji, kiedy pies nie jest w stanie przybiec do nas na zawołanie, nie możemy spuszczać go ze smyczy absolutnie w żadnej sytuacji i jest to stresujące zarówno dla nas, jak i dla naszego psa, jeżeli jesteśmy w lesie, na łące, gdzie bardzo byśmy chcieli spuścić naszego psa, ale niestety nie możemy tego zrobić, gdyż jest obawa, że pies nie przybiegnie do nas. Takie przywołanie możemy zacząć ćwiczyć nie od przywoływania psa imieniem czy właśnie komendą do mnie, bo pies na tym etapie jeszcze nie rozumie, co znaczy do mnie. Możemy delikatnie zwracać uwagę naszego psa różnymi dźwiękami, czy to będzie gwizdanie, czy to będzie cmokanie, czy cokolwiek sobie wymyślicie. I warto również nagradzać psa, kiedy on mimowolnie do nas przyjdzie, samodzielnie, nie wołaliśmy go, nie mamy w ręku żadnych przysmaków, a pies jednak do nas przychodzi. Wtedy bardzo ważne jest, aby go nagrodzić, aby to skojarzenie właśnie przyjścia do nas było jednoznaczne z jakąś nagrodą, z jakimś miłym przeżyciem dla psa. Ważne, aby na tym pierwszym etapie jeszcze nie używać ani imienia psa, ani komendy do mnie, ponieważ jeżeli będziemy używać jej zbyt często, a nasz pies nie będzie na to reagował, to ta komenda dla niego stanie się tak naprawdę bezwartościowa. Ważne, aby w takich momentach, kiedy pies już podchodzi do nas, kiedy jest już blisko i wiemy, że do nas podejdzie, wtedy na przykład wypowiedzieć tą komendę i powoli wdrażać ją w życie. Oczywiście, jeżeli robimy to w domu, to nie możemy oczekiwać, że po wyjściu na zewnątrz nasz pies tak samo ochoczo do nas przybiegnie.
Jeżeli pies nie jest dobrze nauczony komendy do mnie, to w ekstremalnych sytuacjach taka komenda może nie zadziałać. To znaczy, kiedy bodziec jest bardzo silny, na przykład jest to wiewiórka, którą pies goni, albo jest to rowerzysta, tak jak w przypadku mojego psa, nie jesteśmy w stanie go przywołać, dlatego dopóki ta komenda nie będzie wyszlifowana, nie możemy za bardzo psa puszczać właśnie bez smyczy, gdyż istnieje ryzyko, że coś go potrąci, coś mu się stanie, ktoś go przejedzie. Kolejną komendą, która ma spory wpływ na szkolenie, jest komenda popatrz na mnie. Właściwie można ją zaliczyć do sztuczek, aczkolwiek bardzo przydaje się właśnie w takim podstawowym treningu każdego psa. Chodzi w niej o to, aby Twój pies był w stanie skupić na Tobie uwagę. Część psów nie lubi kontaktu wzrokowego. Wynika to z prostego faktu, że w psim języku właśnie takie patrzenie w oczy to wyzwanie rzucane drugiemu psu. Dlatego jeżeli Twój pies nie za bardzo chce patrzeć Tobie w oczy, nie zmuszaj go, wystarczy, że spojrzy gdzieś w okolice Twojej twarzy. Chodzi bardziej o to, aby pies potrafił skupić na Tobie uwagę. Kolejną komendą jest komenda noga, która właściwie powinna być komendą wyjściową, ćwiczeniem wyjściowym w ogóle do chodzenia na smyczy. Chodzi w niej o to, aby pies poruszał się równolegle z Tobą przy Twojej nodze. Oczywiście zachęcamy go, motywujemy smaczkami, zabawkami, czymkolwiek chcemy motywować swojego psa. Natomiast uczymy go właśnie takiego podążania za opiekunem, co jest bardzo istotne w późniejszej nauce chodzenia na luźnej smyczy. Oczywiście ćwiczenie, które będzie wykonywane w domu, nie będzie się sprawdzało tak samo na spacerze, aczkolwiek oczywiście możemy zacząć trenować z psem tą komendę, kiedy już opanuje ją w domu, na świeżym powietrzu, gdzie rozpraszaczy jest troszeczkę więcej. Być może będzie to trudniejsze, ale aby pies dobrze chodził na smyczy na dworze, musimy to ćwiczenie również przenieść na zewnątrz. Kolejną komendą jest komenda zostaw. Ta komenda jest bardzo ważna, ponieważ część psów jest tak zwanymi zbieraczami. Zbierają wszystko, co im wpadnie do pyska na chodniku, w trawie, czy też nawet w domu. A jak wiadomo, część z tych rzeczy może być niebezpieczna dla psa, dlatego tak ważne jest, aby pies potrafił na komendę zostaw, zostawić coś, w zamian oczywiście za jakiegoś smakołyka na sam początek, ale jest to takie ćwiczenie, które w późniejszych etapach, jeżeli jest już bardzo dobrze utrwalone, może rzeczywiście psu uratować życie i zdrowie. Ostatnią komendą, o której Wam powiem, jest komenda odpuść. O co w niej chodzi? Jeżeli mamy psa, który jest zbyt reaktywny na spacerach, bardzo lękliwy albo nie jest w stanie znieść widoku innych psów, albo dzieci, albo rowerów, tak jak w przypadku mojego psa, warto jest nauczyć komendy odpuść, z tym, że Z nauki tej komendy zaczynamy od bardzo dużej odległości. Załóżmy, że jest to ten rower, którego tak bardzo nie lubi Alaska. Komendę odpuść zaczęliśmy uczyć w bardzo dużej odległości od roweru, kiedy Alaska była jeszcze w stanie się na nas skupić i mogła wybrać pomiędzy gonieniem za rowerem, a pomiędzy przyjściem do nas. Przy takiej odległości Alaska bardzo często wybierała podejście do nas, dołożyliśmy do tego właśnie komendę odpuść i stopniowo zaczęliśmy zmniejszać odległość między nami a tym czynnikiem rozpraszającym. To ćwiczenie jest trudne w wykonaniu, bardzo długo się je ćwiczy, a nieutrwalane szybko niestety zanika. Ale wydaje mi się, że w przypadku właśnie takich psów reaktywnych, które alergicznie wręcz reagują na różne czynniki rozpraszające w środowisku, można oczywiście spróbować tego ćwiczenia, aby choć trochę ułatwić i sobie, i psu wspólne spacery. Różnica między komendami a sztuczkami jest taka, że komendy mają realne zastosowanie w naszym codziennym życiu. Niektóre sztuczki, mimo że uważamy je za sztuczki, takie jak podaj łapę czy leżeć, mogą być bardzo przydatne w takim codziennym życiu z psem. Może nie uchronią naszego psa, nie będą mu ratowały życia czy zdrowia, ale taka nauka odpoczywania, leżenia, siedzenia czy podawania łapy, co później ułatwia nam pielęgnację psa, również jest bardzo ważna i wydaje mi się, że są to takie pół sztuczki, pół komendy, które na pewno należy nauczyć psa na samym początku. W tym odcinku to już wszystko. Życzę Ci udanych treningów z Twoim psem i do zobaczenia!